Cześć, tu kapitan Sławomir Walesiak. Dzisiaj zajmiemy się odczytywaniem adresów M A C oraz adresów I P. Każde urządzenie w sieci posiada adres M A C i adres I P. Komputer może posiadać wiele adresów M A C i wiele adresów I P w zależności od ile posiada kart sieciowych. Karty sieciowe mogą być fizyczne albo stworzone przez różne aplikacje. Widzimy, ten komputer ma, ten ma. Sam przełącznik do działania nie potrzebuje mieć adresu M A C ani I P, natomiast jeśli ma być zarządzalny przez sieć, to jak najbardziej potrzebuje również adresu I P. Adresu I P. I oczywiście adres M A C też. Też yy, takie urządzenie jak router ma na każdym interfejsie oddzielny adres M A C i oddzielny adres I P. Tak, jeden interfejs, drugi interfejs. Przyjrzyjmy się bliżej adresom I P v cztery. Adresy I P v cztery składają się z trzydziestu dwóch bitów. Przykładowy adres to jest sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dziesięć. Chciałem zwrócić uwagę, że komputer nie, nie rozumie zapisu dziesiętnego. On sobie go zawsze tłumaczy na zapis dwójkowy. Maszyny posługują się zapisem dwójkowym, czyli są zera i jedynki. Proszę zwrócić uwagę, można powiedzieć, że każdy adres I P składa się z czterech oktetów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. W każdym oktecie jest po osiem bitów. Czyli to daje nam liczby, że w każdym oktecie mogą być liczby z zakresu od wartości zero przyjąć do wartości dwieście pięćdziesiąt pięć. W każdym oktecie mogą się znaleźć takie liczby. Wśród wszystkich adresów chciałem zwrócić uwagę na adresy prywatne. Uwaga, adresy prywatne to są takie adresy, które są używane tylko i wyłącznie w sieciach lokalnych. I nie zobaczymy ich nigdzie w internecie. Jeśli router, który jest, należy do Internet Service Providera, czyli do takiej firmy, która zapewnia nam dostęp do internetu, na przykład Orange, jeśli taki router zobaczy taką adresację, to po prostu pakiet z takim adresem odrzuci go, wyrzuci go do kosza. Jaka to jest adresacja?
Adresacja dziesiątki dziesięć zero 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 z maską ośmiobitową. Maska jest bardzo ważna i zaraz o niej opowiem. Czyli zakres adresów jest właśnie taki, jak pokazuję. Drugi zakres adresów, proszę popatrzeć, że to jest sto siedemdziesiąt dwa szesnaście zero zero z maską dwunastką. Uwaga, maska dwunastka, nierówna maska, co sugeruje, że adresy I P będą się rozkładać też w sposób inny niż, niż nam się to w prosty sposób może wydawać. Proszę popatrzeć, że adresy I P rozkładają się od sto siedemdziesiąt dwa szesnaście zero zero do sto siedemdziesiąt dwa trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt pięć dwieście pięćdziesiąt pięć. Trzeba na to zwracać uwagę. Krótko mówiąc, jeśli spotkamy w internecie adres I P, który wygląda następująco: sto siedemdziesiąt dwa trzydzieści dwa siedemnaście piętnaście, to widać, że to nie jest adres prywatny, to jest adres publiczny. Adres publiczny. Zwracam na to uwagę, że właśnie tutaj ten zakres jest, jest nierówny. I trzeci zakres adresów prywatnych sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem z maską szesnastką. Dobrze, zwracam uwagę, że najczęściej na naszych ćwiczeniach będziemy korzystać właśnie z tej adresacji i jest to tak zazwyczaj robione. Dobrze, przejdźmy do kolejnego zagadnienia. Jest wiele adresów specjalnych. Jest wiele adresów. Wśród nich chciałem wyróżnić adres loopbackowy, bardziej znany pod właśnie nazwą sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Jest to adres, który komputer sam sobie nadaje. Po co on go sobie nadaje? No, sprawdza, czy wszystko jest dobrze skonfigurowane w środku, czy stos protokołów T C P I P dobrze działa. Pokażę teraz to Państwu na przykładzie mojego komputera. Otwaram aplikację wiersz poleceń. Zastosuję komendę ping i zapinguję sam siebie. Proszę zwrócić uwagę, że ping się powiódł. Jest to adres własny komputera i on zawsze będzie działał, jeśli jest jakakolwiek karta sieciowa podłączona, aktywna.
Kolejne zagadnienie, jakie poruszymy, to są, to jest maska. Maska. Maska i sieci. Maska to liczba, która służy do rozróżnienia części podsieci, części użytkownika adresu I P. Najbardziej popularną maską jest maska dwudziestoczterobitowa, która zapisuje się dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, zero. Dla hosta o adresie I P sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dziesięć część sieciowa, czyli z jakiej sieci pochodzi, to będzie host o adresie I P sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dziesięć pochodzi z sieci sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć zero. To jest nazwa sieci. Nazwa sieci. Chciałem zwrócić uwagę, że jeśli maska jest, e, że jeśli maska ma osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery bity, to nie ma problemu, łatwo jest odróżnić nazwę sieci. Natomiast gdy maski są nierówne, e, jest tutaj problem. Zachodzi tutaj problem. Na screenie widać adresację I P karty sieciowej komputera na Windowsie. Tym zajmiemy się na późniejszym filmie. Jeszcze chwila o zapisywaniu maski. Maski można zapisywać na dwa sposoby. Albo z prefiksem, albo w postaci właśnie takiej dziesiętnej. Maska zapisana w postaci dziesiętnej. Przejdźmy teraz do omówienia adresów M A C. Adres M A C, czyli inaczej adres fizyczny. Adres fizyczny, tak jak tu widać, physical address. Adres M A C ma czterdzieści osiem bitów i jest zapisany w systemie szesnastkowym. Co to znaczy? Że w systemie szesnastkowym występują takie znaki. Od zera do dziewięciu i później A, B, C, D, E, F. Jak widać tutaj na tym zdjęciu, adres M A C jest właśnie zapisany w systemie szesnastkowym, bo pojawiają się litery. Co warto wiedzieć o adresie M A C? Pierwsze dwadzieścia cztery bity określają nazwę producenta. W tym wypadku D osiem dziewięć E F trzy jest to, jest to Dell, jest to producent Dell. Oczywiście H P ma swoje, Cisco ma swoje, tak, dwadzieścia cztery pierwsze bity. Jest to ustalone odgórnie, tak, tak stanowi standard. Natomiast kolejne dwadzieścia cztery bity to jest numer seryjny konkretnej karty sieciowej. Jak, jak odczytać adres I P lub adres M A C?
Pierwszy sposób, jaki Wam pokażę, to jest po prostu wyklikanie w okienkach w Windowsie, w Windowsie tych informacji. Proszę popatrzeć. Wchodzimy na karty sieciowe, ustawienia sieci internetu i mamy tutaj taką opcję jak zmień opcję karty. Klikamy. Wyskakują nam nasze karty sieciowe. Mój komputer ma dwie karty sieciowe. Pierwsza karta sieciowa to jest fizyczny, fizyczna karta sieciowa, a druga karta sieciowa pochodzi z programu VirtualBox, który służy do wirtualizacji. Przyjrzyjmy się, jaki adres I P i adres M A C mam na tej fizycznej karcie. Klikamy szczegóły i w szczegółach doskonale widać tak, adres w szczegółach doskonale widać adres fizyczny. To jest właśnie adres inaczej, to jest inaczej adres M A C. I druga sprawa, widać adres I P v cztery. sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia jeden, maska podsieci, brama domyślna, no i serwer D N S. Serwer D N S. O takie podstawowe, ważne informacje, czyli tak, omówiliśmy sobie sposób pierwszy. Kolejnym sposobem będzie skorzystanie z komendy ipconfig all. Ja w swoich filmach i prezentacjach będę właśnie najczęściej korzystał z tej komendy. Jak zobaczycie, też się później do niej przyzwyczaicie i ta opcja jest szybsza niż wyklikiwanie. Jak to sprawdzić? Wchodzimy w wiersz polecenia. Wiersz polecenia. Wpisujemy ipconfig slash all. Proszę bardzo, wyskoczyły nam tutaj informacje o naszych kartach sieciowych. Proszę zwrócić uwagę, że jak widzieliście, mam dwie karty sieciowe. To jest pierwsza karta sieciowa, moja fizyczna karta sieciowa. I jest też druga karta sieciowa, gdzie pamiętamy, że to jest karta pochodząca od VirtualBoxa, z aplikacji VirtualBox stworzona przez tę aplikację. Dobrze, odczytajmy te same informacje, co, co wcześniej. Widać adres fizyczny, Widać również adres I P v cztery. Widać maskę. Widać bramę domyślną. Widać serwer D N S. Jak widzimy, wszystko tak jak we wcześniejszych okienkach. Omówiliśmy sobie odczytywanie adresów I P oraz adresów M A C w systemie Windows za pomocą dwóch sposobów. Albo korzystając z Windows Explorera, albo korzystając z wiersza poleceń i komendy ipconfig all. Mówił kapitan Sławomir Walesiak. Dziękuję za uwagę.